No cóż, przegraliśmy mecz, który wcale nie musieliśmy przegrać. Będąc zespołem do czerwonej kartki, takie moje odczucie jest i wrażenia, zespołem niedużo, ale lepszym. Lepiej organizowaliśmy grę, nie stwarzał Radomiak sytuacji strzeleckich, mając w zespole jedną gwiazdę, która rzeczywiście przesądziła właściwie o wyniku meczu, bo tak nie mogli sobie poradzić. I w pięćdziesiątej dziewiątej minucie ta czerwona kartka. Ja takich fauli widziałem wiele, no ale to każdy będzie oceniał po swojemu. Sędzia gwiznął karny, trudno. Nie musieliśmy tej kartki czerwonej dostać, bo można było karnego gwiznąć bez kartki czerwonej, bo to nie był chyba, no. Ale trudno, tak się stało. Później te zmiany, które robiliśmy, to już było niejako konsekwencją tego ubytku sił. No dzisiaj zresztą mieliśmy drugi dzień wiosny i rzeczywiście to była wiosna, dość upalnie i, i parno. I ja uważam, że ten mecz naprawdę mógł się podobać, bo był na dobrym poziomie. Grały dwa zespoły, które potrafią kopać piłkę i można, mówię, no my z jakimś niedosytem wyjeżdżamy, natomiast gratuluję zespołowi Radomiaka wygranej i oby kroczyli od zwycięstwa do zwycięstwa teraz i niech awansują. Dziękuję. No ale to już historia, dzisiejszy czas jest nieco inny. Ja mówię, cieszyłem się i cieszę, bo my mamy młody zespół i naprawdę no, odczucia na pewno są pozytywne. Ale no cóż, przegraliśmy mecz, jest nam smutno, ale będziemy w dalszych meczach grać o to, żeby w czołówce być.
Bardzo dziękuję. Nie ma więcej pytań? Bardzo proszę. Chwila dla postawienia mikrofonów. Trener Dariusz Banasik. Trener Radomiaka, prosimy o podsumowanie.
Witam Państwa. Czy ja mam w sumie podobne odczucia, chociaż no może zacznę od przeciwnika, tak? Przede wszystkim tak, spodziewaliśmy się takiego, takiego obrotu sprawy. Ja można powiedzieć, że przewidziałem, że ten mecz będzie miał taki przebieg. Zespół przeciwnika tutaj wyszedł do, jak rzadko który zespół w Radomiu, bardzo wysoko na nas, wysokim pressingiem, przez co mieliśmy bardzo dużo yy, utrudnień w grze, tak? Nie potrafiliśmy utrzymać piłki, nie potrafiliśmy stworzyć akcji, chociaż no tak patrząc na tą pierwszą połowę, zgadzam się z trenerem, że, że wrażenie było, że lepszy, lepiej się prezentuje zespół Stali, natomiast no, sytuacji podbramkowych za dużo no, nie było i ze strony Stali, może nawet więcej z naszej, bo miał i Adam Narasiak i, i, i Leo, który mógł mieć sytuację sam na sam. Natomiast no, praktycznie w drugiej połowie sprawdziło się wszystko, co powiedzieliśmy w szatni, tak? No, wiedzieliśmy, że, że gdzieś tutaj jest sporo fauli, że zawodnicy mają, mają żółte kartki.
Wiedzieliśmy, że jedna taka akcja może zmienić oblicze meczu. I powiedziałem po meczu, gratulując zawodnikom, że, że nie zgadzam się z nimi, że to był, że to był słaby mecz w naszym wykonaniu, ponieważ takie mecze właśnie kształtują charakter zespołu, gdzie nie idzie, gdzie jest ciężko, gdzie jesteśmy po porażkach dwóch wcześniejszych, wyjazdowych. I wiemy, że nie idzie, wiemy, że jest ciężko, natomiast no, udowodniliśmy, że do końca walczyliśmy o te trzy punkty. Bardzo dobrze się też tutaj Leo zachował, który no wiemy, że tydzień temu no, trochę zawalił przy rzucie karnym, dzisiaj to oddał, bo, bo pięknie poszedł, yy, zrobił ten karny dla mnie oczywiście ewidentny i, i, i jeden zero zostaje. No, takie mecze się będą zdarzały, nie zawsze tu w Radomiu pięknie będzie ładnie, nie będziemy wygrywali po trzy, po cztery zero i dominowali nad przeciwnikiem, chociaż powiem szczerze, że druga połowa w naszym wykonaniu była no, może nie bardzo dobra, ale dobra, ponieważ no, nie dopuszczaliśmy przeciwnika do żadnych sytuacji, nie stwarzaliśmy i ta bramka wisiała w powietrzu, akurat padła z rzutu karnego. Co jeszcze? No też jakieś zmiany były, wiemy, że Dominik Sokół nie mógł zagrać, trochę eksperymentowaliśmy z Leo na dziewiątce, bo, bo spodziewaliśmy się, bo wiem, że trener też był na meczu ostatnim naszym i, i, i oglądał, e, także chcieliśmy trochę przeciwnika zaskoczyć. No, skończyło się dobrze, wynik jest najważniejszy i nikt nam za piękną grę nie będzie dawał punktów. Dzisiaj się cieszymy z tego, co mamy. I według mnie no, jedziemy teraz no, naprawdę najważniejszy mecz w sezonie do, do Wejherowa. Musimy te wyjazdy przełamać. Jeżeli przełamiemy ten wyjazd w Wejherowie, poprawimy u siebie, no to już będzie... No, taki scenariusz chcemy po prostu zrobić. Jeżeli to się uda zrobić, to, no to jak to się mówi, będzie z górki, ale no, łatwo się mówi, trudniej wykonać, ale no, takie są nasze teraz gdzieś założenia. Dziękuję bardzo.